Tegoroczny kongres towarzyszący programowi własnemu Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku Rzeźba w przestrzeni publicznej dla Niepodległej ma nową nazwę, właśnie Rzeźba w przestrzeni publicznej, i także nową formułę. Jest podzielony na dwa dni. Pierwszy dzień obejmuje tematykę związaną z programem własnym, z tym, jak on był realizowany w bieżącym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, jakie dzieła zostały stworzone, co z tego wynikało, dlaczego zostały zrobione. Dlatego poświęcony był przede wszystkim prezentacji własnej artystów, którzy byli związani z beneficjentami tegorocznej edycji. Druga natomiast część kongresu, czyli drugi dzień, był realizowany we współpracy z Międzynarodowym Centrum Kultury i jego celem była prezentacja parków rzeźby w Europie Środkowej.
W tegorocznej edycji kongresu Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku połączyło siły z Międzynarodowym Centrum Kultury. Drugi dzień obrad poświęciliśmy parkom, ogrodom rzeźby, przestrzeniom, które wpisują się w ukutą przez Raya Oldenburga teorię trzeciego miejsca. Jednocześnie interesowała nas szeroka perspektywa, środkowoeuropejski kontekst. Dlatego zaprosiliśmy badaczy z Rumunii, Słowenii, Czech, Litwy i Łotwy po to, żeby wspólnie spotkać się, wymienić doświadczeniami, porozmawiać o parkach rzeźby w Europie Środkowej, ich specyfice, wyzwaniach i ochronie. Interesowała nas nie tylko historyczna perspektywa, ale i współczesne praktyki, bo parki rzeźby to nadal niezwykle żywy i frapujący fenomen.
Tematem drugiego dnia kongresu e, stały się parki rzeźby. Pytanie, dlaczego parki rzeźby? A szczególnie w Europie Środkowej, ponieważ dostrzegamy, że jest to swoisty fenomen. W latach sześćdziesiątych powstaje ich duża ilość, mimo niesprzyjającej sytuacji politycznej. Przypomnę, że są to czasy w całej Europie Środkowej panowania reżimu komunistycznego. I mimo takich obostrzeń, takich trudności, jednak wola tworzenia, tworzenia niezależnego powodowała w artystach pewien impuls do spotykania się, spotykania się, organizowania oddolnie sympozjów rzeźbiarskich i one właśnie stawały się zaczynem permanentnych kolekcji rzeźbiarskich, zespołów rzeźbiarskich w otoczeniu natury. Jednym z pierwszych był właśnie Było sympozjum i parki organizowane przez Słoweńców, stąd też w ramach obrad kongresowych znalazła się przedstawicielka Słowenii, która opowiedziała o ponad sześćdziesięcioletniej historii formy Vivy, a dziś ci z Państwa, którzy udają się turystycznie do Słowenii, mogą podziwiać parki rzeźby na wyspie Krk, na, w Portorożcu, w Mariborze, w Rawnem, gdzie zostały te y, wspaniałe dzieła. Tematem naszego sympozjum była również ochrona tego dziedzictwa, ponieważ powstały one w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i niszczeją. Tak więc bardzo naglącym problemem jest, jak ocalić je od zniknięcia, żeby jednak przetrwały jako wyraz niezależnego myślenia artystów w tamtych bardzo trudnych czasach.
Sam program Rzeźba w przestrzeni publicznej dla Niepodległej jest programem inwestycyjnym skierowanym do instytucji kultury i do N G O sów. Jego celem jest budowanie przestrzeni wspólnej poprzez wprowadzanie tam dzieł sztuki, właśnie dzieł sztuki rzeźbiarskiej, instalacji, formacji jakichś przestrzennych, ale także ma on na celu wsparcie już istniejących obiektów w przestrzeni publicznej poprzez na przykład utrwalenie ich w materiale lepszym, trwałym, ponieważ niektóre materiały ulegają degradacji, albo poprzez działania konserwatorskie. Oczywiście zawsze w edycjach, także w tej edycji dwa tysiące dwudziestego piątego roku, największą liczbę dzieł stanowiły licz-, dzieła nowe, zrealizowane specjalnie na potrzeby beneficjentów w różnych częściach Polski, ale albo także dzieła wykupione od artystów, żeby być posadowionym właśnie w obszarach działań beneficjentów. Tegoroczna edycja kosztowała cztery miliony złotych, ale dzięki temu udało się podzielić te fundusze na realizacje skierowane do dwudziestu pięciu beneficjentów w wielu miastach i miejscowościach całej Polski.